Cześć moi drodzy, witam Was w Chacie Tarota. Jest to czytanie na maj dla wszystkich osób spod znaku raka. Zobaczmy, co do Was nadchodzi, co nowego u Was się pojawi. Energia główna dla Was. Karta Słońca. Co odchodzi do przeszłości, co się kończy. Karta Wieży. Bardzo mocne karty jak na razie. Zobaczmy, co nadchodzi do Was. Ósemka buław. Jaka jest dla Was rada? Dziesiątka pucharów. I z jaką energią kończycie czas maja? Dwójka pucharów. Macie naprawdę piękne, bardzo spektakularne, bym powiedziała nawet, rozdanie. Bardzo piękne karty. W tle zobaczmy jeszcze, co będzie Wam towarzyszyło. Mamy tutaj pazia buław. Paź buław oznacza zaangażowanie się w coś nowego. Macie na oku nowy projekt, nowe zadanie, być może też nową znajomość. Ktoś, kto jest dla Was bardzo atrakcyjny, ktoś, kto jest dla Was bardzo pociągający, z kim przebywanie jest po prostu dla Was wyjątkowo przyjemne. To też może być właśnie jakiś projekt, nowe zadanie, zaangażowanie się w coś nowego, co powoduje, że naprawdę jesteście tym zafascynowani, że jesteście w to bardzo zaangażowani, że chcecie naprawdę to robić w 100%. Czujecie, że jest to coś dla Was, jest to dopiero początek, jest to dopiero etap rozpoczynania właśnie tego nowego projektu czy zadania, ale już czujecie naprawdę bardzo intensywny ogień w Was samych. Czujecie, że jest to coś bardzo ciekawego. Będzie to Wam towarzyszyło przez cały miesiąc. Natomiast energią główną jest karta Słońca. Przepiękna karta mówiąca o bardzo optymistycznym, bardzo pozytywnym, bardzo właściwym podejściu do życia, do tego wszystkiego, co dzieje się wokół Was. Otwierają się przed Wami nowe możliwości, idziecie po to, co jest dla Was ważne, co jest dla Was atrakcyjne. Nie patrzycie na boki, nie patrzycie na to, czy inne osoby są na przykład zadowolone z Waszych wyborów, czy będzie łatwo, czy będzie trudno. Nie obchodzi Was to jakoś szczególnie, po prostu idziecie naprzód, czujecie, że macie za sobą właśnie to wspierające słońce, że macie ze sobą właściwe warunki do tego, żeby się rozwijać. Jest to też karta czasami w pewnym sensie naiwności, natomiast w zestawieniu z tą kartą wieży, która pojawiła się w Waszej przeszłości, oznacza to, że udaje Wam się pokonać naprawdę ogromną przeszkodę. Udaje Wam się pokonać jakąś sytuację, jakąś traumę, jakąś bardzo trudną, bardzo wymagającą sytuację, związek, relacje, jakąś sytuację w pracy, coś, co pojawiło się nagle, co było naprawdę dla Was trudne, co mogło być dla Was w pewnym sensie traumatyczne. Natomiast cały ten miesiąc będzie dla Was zupełną odwrotnością tego. Wygląda to tak, jakbyście sobie poradzili po prostu idealnie z tą całą sytuacją, z tą zmianą. Przekuli ją na swoją własną korzyść. Wykorzystali te wszystkie zmiany, wykorzystali te wszystkie gruzy, które pojawiły się po otrzymaniu jakiejś informacji, po jakiejś sytuacji, która była dla Was trudna i całkowicie wyzwalacie się od czegoś, co było dla Was niewłaściwe, co było dla Was ograniczające, co było dla Was toksyczne, co było dla Was po prostu bardzo negatywne. Ta wieża runęła i teraz czujecie się naprawdę bardzo pozytywnie, czujecie się wolni, czujecie, że możecie robić to, co chcecie, możecie spełniać się dokładnie w taki sposób, jak Wam to pasuje. Możecie rozwijać się tak, jak sobie to wymarzyliście i nie zwracacie już więcej uwagi na żadne przeszkody, na to, czy jest z górki, czy pod górkę. Ta karta mówi o tym, że idziecie po swoje, idziecie naprzód i macie w sobie mnóstwo pozytywnego, mnóstwo entuzjastycznego podejścia do tego, co robicie i w jaki sposób chcecie to zrobić. To, co nadchodzi do Was w drugiej połowie miesiąca, znów bardzo ognista energia, tym razem mówiąca o tym, że nadchodzą dobre wiadomości. Karta ósemki buław to są wiadomości pozytywne, wiadomości nagłe, które przychodzą szybciej niż się tego spodziewaliście. Mogą być to jakieś wyniki, na przykład egzaminów, mogą być to jakieś informacje zwrotne od pracodawcy, od jakiegoś urzędu, od jakiejś instytucji, od jakiejś osoby, która jest decydująca, na przykład jeżeli chodzi o Wasz proces zawodowy. Ta karta też mówi o tym, że wszystko będzie się działo dużo szybciej niż się tego spodziewaliście. Jeżeli właśnie aplikowaliście o pracę, jeżeli chcieliście coś osiągnąć w jakiejś instytucji, na przykład aplikowaliście o jakieś dofinansowanie albo kontaktowaliście się właśnie z jakąś instytucją czy z jakąś osobą, która mogłaby Wam w czymś pomóc. Ta karta mówi o tym, że ten cały proces będzie przechodził dużo szybciej, dużo sprawniej. Wszystkie osoby, które są na przykład odpowiedzialne za Waszą sprawę, będą się angażowały w nią, będą odpowiadały bardzo szybko i wszystko będzie się działo dużo sprawniej, niż byście się tego spodziewali. Tak więc jest to naprawdę bardzo pozytywna karta mówiąca o tym, że wszystko ruszy do przodu, szczególnie w drugiej połowie miesiąca poczujecie, że wszystko pędzi, że wszystko dzieje się bardzo szybko, sprawnie i możecie załatwić to, co do tej pory się wlokło, co było dla Was jakieś trudne, co nie pozwalało Wam ruszyć do przodu w pełni. Ta karta mówi o tym, że nadchodzą bardzo dobre, pozytywne wiadomości i wszystko będzie działo się sprawniej. Rada dla Was to dziesiątka pucharów, karta bardzo pozytywna. Na pozycji rady mówi o tym, żebyście skupili się na swojej rodzinie, na swoich najbliższych, na osobach, z którymi czujecie się komfortowo, z którymi czujecie się dobrze. Nie zapominajcie o nich w tych wszystkich zawieruchach, w tych wszystkich niepewnych momentach i w momencie, kiedy w tej sytuacji, w której będziecie skupiać się na sobie, na swoich osiągnięciach, na swojej drodze, ścieżce, na spełnianiu się w jakiejś dziedzinie. Ta karta mówi o tym, żebyście nie zapominali o swoich najbliższych, o tym, co jest najważniejsze, co Wam towarzyszy, o osobach, które Wam towarzyszą, które Was wspierają, żebyście nie zapominali również o tym, że możecie zwrócić się do nich, że możecie szukać wsparcia, możecie szukać tego bezpieczeństwa emocjonalnego u osób, które są wokół Was. Karty bardzo Was zachęcają do tego, żebyście nie zapominali o swoich najbliższych, o osobach w Waszym najbliższym otoczeniu. I pod koniec miesiąca nadchodzi do Was znów piękna karta, tym razem karta, która jest dużo bliższa Waszemu żywiołowi, żywiołowi wody. Będziecie czuli się bardzo dobrze pod koniec miesiąca. Poczujecie, że jeżeli chodzi o współpracę z kimś, jeżeli chodzi o relację, związek, o komunikację z kimś, z jakąś osobą, która jest Wam bliska, na której Wam zależy, wszystko będzie szło po prostu idealnie. To jest karta pełnego partnerstwa, karta pełnego zaangażowania, zrozumienia drugiej osoby, poczucia, że jesteście stworzeni dla siebie, że potraficie tworzyć tą wspólnotę, potraficie o nią dbać i potraficie planować to, co stanie się dalej. Bardzo poważne, bardzo zaangażowane podejście do relacji, do tego, co dzieje się między wami a drugą osobą. Dla osób, które są singlami, ta karta mówi o tym, że jest bardzo duża szansa na spotkanie właściwej dla Was osoby, osoby, z którą poczujecie się idealnie, z którą poczujecie się właściwie, od razu poczujecie, że to jest to, że jest to dla Was właściwa osoba, właściwy partner, partnerka. Karta ta też mówi o tym, dla osób, które nie są zainteresowane w ogóle sprawami relacyjnymi czy emocjonalnymi, to jest karta mówiąca o wspaniałej współpracy z jakąś instytucją, na przykład w której pracujecie. To jest świetna współpraca biznesowa, jeżeli prowadzicie swoją własną działalność, to jest karta, która mówi o tym, że spotykacie współpracownika, osobę, z którą możecie założyć na przykład spółkę, z którą poczujecie się naprawdę bardzo dobrze. Ta druga strona będzie bardzo odpowiedzialna, bardzo zaangażowana, będziecie mieli wspólną wizję tego, co chcecie razem stworzyć. Tak więc jest to naprawdę bardzo pozytywna karta, która pojawia się u Was pod koniec miesiąca. Podsumowując, to rozdanie jest wyjątkowo pozytywne, jest bardzo mocne, bardzo silne, bardzo stanowcze. Odchodzi od Was jakaś ogromna zmiana, zmiana, która nie zależała od Was. Coś się stało, nadeszła jakaś informacja, stało się coś, co w pewien sposób zmieniło Waszą rzeczywistość, co było być może i dla niektórych z Was traumatyczne. Natomiast to, w jaki sposób sobie z tym radzicie, jest spektakularne. Od razu przechodzicie w energię słońca, wyzwalacie się od czegoś, co było złe, co było dla Was trudne i idziecie do przodu bez względu na wszystko. Pełna wiara w siebie, wiara w to, że możecie osiągnąć wszystko to, co sobie postanowiliście. Bardzo pozytywne i entuzjastyczne podejście do siebie, do innych, do świata i do tego, co możecie osiągnąć. W drugiej połowie miesiąca nadchodzą do Was wiadomości bardzo pozytywne. Wszystko będzie szło również dużo szybciej i sprawniej niż do tej pory. Pamiętajcie o swojej rodzinie, o swoich najbliższych, o tym, żeby pielęgnować te relacje, pielęgnować to, co udało Wam się do tej pory zdobyć, wypracować, jeżeli chodzi o związki, relacje, o Waszą rodzinę. Pod koniec miesiąca wspaniałe partnerstwo, partnerstwo zarówno to emocjonalne, związkowe, relacyjne, jak i partnerstwo związane z Waszą pracą, z biznesem, z Waszymi współpracownikami. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.